Dzisiaj w odcinku pięć oznak, które świadczą o tym, że u danej dziewczyny macie szansę i od razu również zapowiem, że będzie kolejny odcinek, który będzie mówił o tym kolejnym etapie, kiedy już się spotykacie, żeby właśnie również umieć wyłapać te sytuacje, które, te gesty, te zachowania, które świadczą o tym, że dziewczyna tak, chce się z Wami dalej spotykać, chce, żebyście się dalej o nią starali. Pierwsza oznaka tyczy się kontaktu, tego kontaktu pisanego. Jeżeli dziewczyna chce Wam dać zielone światło, że macie u niej szansę, to oznacza, że ta rozmowa nie może być tylko podtrzymywana z jej strony, tylko ona ten kontakt chce z Wami faktycznie mieć. I mi się wydaje, że to jest to miejsce, gdzie mężczyźni się gubią najbardziej. Czyli dziewczyna odpisuje im, ale w sumie nie od razu, albo czasami jest tak, że przeczyta wiadomość i odpisze po pięciu godzinach, albo kolejnego dnia. I te odpowiedzi są takie zdawkowe. Czasami wtedy piszecie, nie mam o czym z nią rozmawiać i, i nie wiem, o czym z nią pisać, Asia, o czym mogę z nią pisać, ta rozmowa na mnie idzie. No najprawdopodobniej jest to oznaka tego, że ona nie jest Wami zainteresowana na moment obecny, co, co, co najmniej jeszcze. Dlatego, że jeżeli dziewczyna jest Wami zainteresowana i chce Wam dać zielone światło, to nie jest tylko i wyłącznie z jej strony ta rozmowa podtrzymywana, tylko ona się cieszy, że Wy nawiązujecie kontakt, więc nie będą to odpowiedzi zdawkowe, tylko będzie chciała się z Wami czymś podzielić, o czymś opowiedzieć, również spytać się o Was, odwzajemnić to pytanie, spytać się o coś innego. To nie będzie kontakt grzecznościowy, czyli tak, dziękuję, wszystko u mnie dobrze, tylko ona coś Wam od-, odpowie faktycznie, nie? I dziewczyny tutaj często są troszeczkę zbyt miłe, w jakiś sposób boją się powiedzieć prawdy, że albo spotykają się z kimś innym, albo w ogóle się im nie do końca podobacie, nie są zainteresowane Waszą uwagą, tylko właśnie tak można powiedzieć, lawirują, nie mają do końca odwagi. Ja też na samym końcu troszeczkę dziewczyny tutaj wytłumaczę, chcę powiedzieć jakby z czego to wynika, bo tych scenariuszy może być więcej i nie zawsze też to jest takie czerwone światło, że macie przestać, więc ta porada będzie na samym końcu. Ale przejdźmy do drugiej oznaki, która świadczy o tym, że dziewczyna tak chce Wam dać zielone światło, żebyście działali dalej. To są wszystkie sytuacje, kiedy Wy nie piszecie. Przed chwilką mówiliśmy o tym, jak ona reaguje, kiedy piszecie, a tutaj o tym, jak reaguje, kiedy Wy nie piszecie. Na przykład byliście zajęci, albo wyjechaliście, albo po prostu może faktycznie troszeczkę mm, czuliście się zagubieni i myśleliście, że nie macie szansy u niej i się wycofaliście. Więc jeżeli dziewczyna chce Wam dać zielone światło, żebyście działali, to ona yy, odezwie się wtedy pierwsza, czyli potrafi w momencie, kiedy ten kontakt jakoś znika, również odezwać się pierwsza. Czasami dziewczyny tutaj są dość uparte i, i troszeczkę takie właśnie jednak żyjące w tym świecie, że to mężczyzna musi zabiegać o nie, ale jeżeli dziewczynie naprawdę zależy, żebyście spróbowali, chciałaby, to ona znajdzie taki sposób, żeby zachęcić Was do tego kontaktu, żeby ten kontakt może nie był przez nią taki zainicjowany bezpośrednio, czyli hej, co u Ciebie, dawno się nie odzywałeś, tylko ona znajdzie wymówkę, żeby się odezwać. Czyli albo o coś spyta, albo w jakiś sposób nawiąże do rozmowy, która miała miejsce, albo będzie chciała Wam zadać pytanie o coś, na czym Wy się znacie, czyli w skrócie znajdzie pretekst, żebyście Wy mogli znowu o nią troszeczkę pozabiegać, bo taka trochę w ogóle jest rola dziewczyn, mi się wydaje, w tym podrywaniu, w tym takim tańcu damsko-męskim początkowym, że my często nie chcemy tak bezpośrednio podrywać Was, tylko chcemy dać Wam zielone światło, żebyście Wy mogli podrywać nas, czuć się męscy, czuć się tacy, wiecie, że, no, że to jest jednak Wasz ruch, Wasza inicjatywa, żebyście też w jakiś sposób może docenili. Myślę, że dziewczyny też troszkę po to to robią, ale też chcą się czuć w pewien taki fajny, kobiecy sposób i to jest w ogóle, nie złośćcie się na to, bo nawet nie wiecie, jak wiele benefitów idzie za tym, że kobieta czuje się przez Was traktowana właśnie jako kobieta. No to sprawia, że nie wpadniecie we friendzone. Więc wiem, że tak czasami mówimy o tym takim równouprawnieniu i tak dalej, ale dzięki temu, że Wy macie inicjatywę, to w skrócie ona się czuje jako kobieta, no i dla niej będziecie tacy bardziej jednak pociągający. Jest większa szansa na to, że będziecie w jej oczach pewni siebie, zdecydowani, męscy. Trzeci element, który, o którym chcę powiedzieć, to jest kwestia rozmowy tej pisanej, rozmowy mówionej i to jest to, że w tej rozmowie dziewczyna się stara. Stara się, co oznacza, że ona się będzie cieszyć na rozmowę z Wami, zarówno dzwonioną, jak i tą pisaną. Będzie entuzjazm, jak piszecie, będą emotki, będą zwroty również grzecznościowe. Proszę, przepraszam, dziękuję, ale nie w formie podtrzymywania, tylko w formie nawet właśnie takiego dobudowania do tej, do tej całej rozmowy, którą prowadzicie, dobudowania też takiej w jakiś sposób elegancji tej rozmowie. Względem kumpli my tego nie mamy. Jeżeli my dziękujemy za to, że się zainteresowaliście, za to, że wczoraj nam w czymś, czymś pomogliście, jeżeli przepraszamy Was za to, że wczoraj nie mogłyśmy rozmawiać, albo za to, że odpisujemy dopiero teraz, to to są takie naprawdę malutkie, wtykane komplemenciki co do tej znajomości, że ta znajomość dla tej dziewczyny jest naprawdę wyjątkowa. Również w tych wiadomościach zauważycie troskę tej dziewczyny oraz szczere zainteresowanie również Waszą osobą. Czyli to nie jest tak, że ona będzie tylko i wyłącznie jak księżniczka mówić o sobie i cieszyć się, że ktoś się nią interesuje. Tylko ta dziewczyna również będzie interesowała się Wami. Przejdźmy sobie do oznaki czwartej. I ta oznaka tyczy się właśnie tego, w jaki sposób przebiega rozmowa. Rozmowa z dziewczyną, której się podobacie, będzie miała pewien taki schemat, czyli jak będziecie się dzielić sobą wzajemnie, waszymi y, przeżyciami, waszymi historiami, tym jak funkcjonujecie, jakie macie charaktery, jakie macie relacje z bliskimi, czym się zajmujecie, co Was ciekawi, to ta rozmowa będzie troszeczkę przebiegała na schemacie szukania podobieństw Oraz jeżeli będą dostrzegane różnice, to bardzo często nie będą przez dziewczynę potraktowane jako coś, co Was dzieli. Tylko w momencie, kiedy na przykład funkcjonujecie inaczej, czy macie inne relacje z rodzeństwem, czy z rodziną, czy macie inny jakiś temperament, to dziewczyna będzie chciała albo o to dopytać, będzie chciała to zrozumieć, nie będzie to budowało między Wami muru. A jeżeli macie jakieś hobby, na którym ona totalnie się nie zna, to ona będzie chciała pokazać Wam w ten sposób, interesując się tym, dopytując się o coś, że albo że Was podziwia troszeczkę, że o, Wy coś wiecie, ona tego nie wie, będzie chciała to zrozumieć, nie będzie chciała tego jakby przedstawić Wam jako coś, co Was dzieli. A już nie mówię właśnie o tych rzeczach, które Was łączą. Jeżeli coś macie podobne, podobne rzeczy lubicie, podobnie lubicie spędzać czas, to będzie rodziło właśnie taki entuzjazm. O, ja też tak mam. Piąta oznaka, która znaczy, że tak, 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 możecie się starać o, o tą dziewczynę, to jest kwestia tego, w jaki sposób dziewczyna reaguje na propozycję spotkania. Wy często macie tak, że myślicie, że ta dziewczyna to jakoś z wami pogrywa. Jeżeli wam mówi po prostu nie, teraz jestem zajęta, to to znaczy, że wy za tydzień czy za dwa musicie znowu ją spytać, dlatego że już minął ten tydzień, kiedy ona była zajęta, no i to może teraz jest wolna. Więc jeżeli dziewczynie się podobacie i chce wam dać zielone światło, to ona nigdy w życiu nie powie wam tylko i wyłącznie, że teraz to ona jest zajęta. Dlatego, że ona by się bała, że wy wtedy będziecie zniechęceni. A jej rolą jest to, żeby was zachęcać do tego, żebyście ją podrywali. Ale nie w formie takich plaskaczy, nie chcecie teraz, nie chcecie teraz, teraz jestem zajęta, w ogóle to mam dużo na głowie. Tylko ona wtedy powie, że niestety teraz ma dużo na głowie, ale potem po kolejnym tygodniu to będzie już dostępna. Czyli ona nigdy tego tak po prostu nie zostawi, że yy, tak tej propozycji spotkania, że sorki, ale nie. Tylko wyjdzie Wam naprzeciw. Jej również będzie zależało na tym, żeby to spotkanie było. A najprawdopodobniej, jeżeli naprawdę się jej podobacie, to ta dziewczyna naprawdę stanie na głowie, żeby sobie tak to przeplanować, żeby jednak tam wcisnąć nawet krótki spacer, krótką kawkę i z Wami móc się zobaczyć. Teraz na koniec chcę jeszcze tylko powiedzieć o wszystkich tych sytuacjach, gdzie nie macie tych oznak, które potwierdzają to, że dziewczyna daje Wam zielone światło. Bo czy to znaczy, że powinniście się poddać, powinniście zrezygnować? No przecież prawda trochę taka jest, że nie jeden chłopak w historii dziewczynę sobie wychodził. Jak to wszystko sobie rozeznać? O co chodzi? Dlaczego dziewczyny czasami jakiś tam kontakt podtrzymują? Więc o jednym scenariuszu mówiłam, że czasami dziewczyny są trochę za miłe. Czasami jest tak, że obecnie w ogóle nie jesteśmy na etapie. Czasami jest tak, że jesteśmy na etapie, ale chciałbyśmy zainteresowania kogoś innego po prostu. Albo w ogóle jest zainteresowanie kogoś innego i głupio nam jakby tutaj szczerze napisać, że nie, albo to jest taki zły scenariusz, trzymamy tego chłopaka jako taki plan B. Też nie zachęcam do takich rzeczy. Ale w skrócie, no, trzeba względem tego faceta być też szczerym i napisać mu szczerze, że albo że teraz nie szukacie, albo że nie jesteście zainteresowane. Trzeba troszeczkę tutaj mieć więcej odwagi, asertywności i z klasą prawdę napisać. Czasami faktycznie jest coś takiego, że dziewczyna jest trochę Zagubiona, czyli ona nie wie po prostu, czego od Was chce. Czyli z jednej strony są rzeczy na tak, są rzeczy na nie, nie jest pewna, może jest jeszcze troszkę zraniona, może mm, coś tam jeszcze przerabia z przeszłości i to nie znaczy, że w ogóle relacja jest skończona i nigdy nie powinniście się o tą dziewczynę starać. I tutaj moja wskazówka jest taka, żeby po prostu nie puszować, bo ponieważ nie dostajecie na moment obecny tego zielonego światła, to najgorszą rzeczą, która sprawi właśnie, że w jej oczach troszkę staniecie się desperatem, albo stajecie, staniecie się męczący, albo nie będziecie w stanie odczytać y, znaków, albo będziecie niemęscy, jest właśnie to, jeżeli będziecie strasznie y, jakby puszować, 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 mimo że nie dostajecie zachęt. W takich sytuacjach trzeba dać przestrzeń, wycofać się i zobaczyć, co będzie za dwa tygodnie, za dwa miesiące czasami. Trochę zależy właśnie, na ile czujecie, że tam jest problem jakiegoś poranienia czy zamknięcia na, na ten kontakt z Wami. Na ile jest ta, yy, ta struktura dobrych znaków versus złych znaków, nie? Widoczna w Waszej komunikacji. I tutaj często są takie sytuacje faktycznie, że w momencie, kiedy odpuścicie, kiedy zajmiecie się sobą, kiedy pójdziecie do przodu, za parę miesięcy etap tej dziewczyny się zmienia i wasza jakaś tam Wasza jakaś kolejna próba nawiązania relacji, czy kontaktu, czy spytania się co u niej, może wtedy już być pozytywna. Tylko jak, jeżeli podejmujecie taką próbę potem za miesiąc, za dwa, żeby znowu się odezwać do tej dziewczyny, bo ona była w sumie fajna, musicie uważać, żeby po tym drugim kontakcie, który nastąpił po przerwie, być bardzo uważnym. I ten kontakt nie jest po to, że znowu wchodzicie w te schematy, znowu do niej piszecie i znowu od razu startujecie ze spotkaniem, tylko po prostu się odzywacie, żeby zobaczyć, jaka jest reakcja. Zobaczyć, czy coś się zmieniło i czy teraz dostaniecie na dzień dobry praktycznie pozytywne, zielone światła od tej dziewczyny, czyli znaki, o których mówiłam w tym odcinku. I jeżeli tego nie będzie, to znaczy, że się nic nie zmieniło. Jeżeli będziecie dalej puszować, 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 to będzie taka, yy, można powiedzieć, skumulowana negatywna emocja, czyli poprzednie wszystkie emocje negatywne, które właśnie taka niechęć, że ja nie chcę chyba z tym chłopakiem nic mieć do czynienia, tak w sferach damsko-męskich, one się przeniosą, skumulują, dodadzą, więc naprawdę tutaj ten kontakt taki naprawdę czysto badawczy, żeby zobaczyć, czy jest zmiana. I jak nie, to błagam Was, darujcie sobie, idźcie, jest masa dziewczyn, które naprawdę potrzebują takich kolesi jak Wy, kolesi fajnych, kolesi zdecydowanych. Starać się tam, gdzie dziewczyny chcą, aby się starać, nie? To jest przyjemniejsze dla obu stron wtedy. Jest jeszcze oczywiście przypadek trzeci, dziewczyn, które w jakiś sposób budują siebie takim zabieganiem o nie. Po prostu takie zainteresowanie mężczyzn schlebia im, sprawia, że w międzyczasie, kiedy nikogo nie mają, czują się atrakcyjne, wartościowe. Czasami może nawet korzystają z tego w jakiś sposób, z Waszej pomocy, z tego, że to taki kolega, który pisze, ale też często coś przyniesie, pomoże, nareperuje, podwiezie, albo kiedy mi się nudzi, albo kiedy mam problem, no to w skrócie zawsze mogę go trochę tak jakby wykorzystać. One to często robią nawet podświadomie i to jest niefajne, bo to jest niedojrzała postawa kobiet. Biorą z tej relacji to, co chcą, a same nie inwestują, nie potrafią się pierwsze odezwać, nie potrafią coś z siebie dać, nie są zainteresowane Wami, tylko opowiadają o sobie.
No i mm, ja wiem, że to rodzi w ogóle dużo negatywnych emocji na pewno i w ogóle czujecie się potem wykorzystani, macie troszeczkę w tym pewnie racji, ale ja, jak się śmieję troszeczkę, ten kanał jest najbardziej pozytywnym kanałem na YouTube. Często ludzie, którzy w jakiś sposób chronią siebie czy budują siebie kosztem innych ludzi, to są ludzie, którzy kiedyś sami zostali źle potraktowani, zranieni, bardzo chcieli dobrze, bardzo chcieli być dobrzy dla ludzi, chcieli dawać, chcieli inwestować i ktoś to wykorzystał. I później sami, ze względu na chronienie siebie, bo nie chcą być tak zranieni znowu, zaczynają postępować dokładnie w ten sposób. Więc jeżeli kiedykolwiek piszecie do dziewczyny i macie wrażenie właśnie, że ona, że ona was wykorzystuje, że tak naprawdę nic nie daje, że jest księżniczką, to ja nie mówię, żebyście, broń Boże, ją tłumaczyli, czy żebyście się dalej o nią starali. Absolutnie nie, bo musicie też dbać o siebie, jesteście tak wartościowi, że zasługujecie na dziewczynę, która, która zrozumie, co, co za szczęście ich spotkało, doceni was i też będzie o was dbała, bo o to w, tych, w tym wszystkim chodzi. Ale myślę, że warto jest nie przejmować tych negatywnych emocji i iść z nimi dalej, tylko spojrzeć właśnie na tą dziewczynę, która jest w tym miejscu, przez pryzmat tego, co musiało doprowadzić ją do, te, do tego miejsca. Pewnie ktoś musiał też ją wykorzystać, zranić, jak jakaś poprzednia relacja ją pokiereszowała, że teraz tak bardzo boi się otworzyć. I myślę, że warto jest przytulić tak jakby sobie wirtualnie tą osobę, tak do serca jako człowieka, nie? I wiem, że może jak mówię w ten sposób do facetów, to brzmi tak w ogóle, w ogóle o czym ona mówi. No ale nie, dzięki temu wy siebie samych jako ludzi zbudujecie, dodajcie cegiełkę do takiego własnego postrzegania siebie samego jako osoby, która jest ponadto. To jest jedyna chyba metoda, żeby ten rynek randkowania yy, reperować, żeby był on coraz lepszy, coraz bardziej przyjemny i łatwiejszy dla nas wszystkich, niezależnie od tego, jakie relacje z danych znajomości mają finalnie potem wyjść. Ściskam Was bardzo serdecznie, buziakuję. Myślę, że w komentarzach pojawi się dużo kolejnych wskazówek co do dziewczyn, co do różnych właśnie znaków, które one akurat dają mężczyznom, żeby pokazać, że są zainteresowane. Także śmiało, słuchajcie, tutaj w dyskusji myślę, że będzie się działo, będzie ciekawie. Koniecznie komentujcie i chłopcy, i dziewczyny. Dzielmy się, starajmy się siebie wzajemnie zrozumieć. A w międzyczasie oczywiście buziakuję Was, zapraszam do tego, żeby subskrybować, wcisnąć dzwoneczek, żeby właśnie nie przegapić kolejnego odcinka, czyli ciągu dalszego yy, tej takiej miniserii, gdzie tłumaczę, jak myślą kobiety mężczyznom. Lubię, lubię bardzo te odcinki nagrywać. I oczywiście zapraszam Was na mój Instagram, gdzie jestem z Wami bardziej na bieżąco, na mojego Facebooka i na mojego TikToka, gdzie teraz w sumie nic się nie dzieje, bo mam dużo, dużo roboty, ale postaram się tam również już niedługo znowu działać, także trzymajcie kciukasy. Warto być na bieżąco, dlatego że ja mam różne inicjatywy, nie tylko dzieje się tutaj na YouTubie, również dzieją się rzeczy nawet w świecie realnym, gdzie są eventy dla widzów z YouTube'a, gdzie się widujemy i będą w styczniu, lutym właśnie tego typu wydarzenia, na które Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie już teraz zapraszam, także wpadajcie również w inne miejsca, nie tylko na YouTube, a tutaj oczywiście widzimy się za tydzień. Ściskam, do zobaczyska.